Cześć, witajcie, z tej strony Wiktor i dzisiaj gramy w Mine Surwiwal. Tak, nowa gra. E, w nią jeszcze nie grałem, więc będzie początek. Znaczy no, grałem, przyznam się, że leciutko grałem, naprawdę malutko grałem. No, ponieważ chciałem nagrać odcinek, ale mi się właśnie, no tak niezbyt zapisał, więc no, chciałbym e, zacząć od nowa, żebyście wy też zobaczyli, jak ja, no, gram, a nie, już mam troszeczkę rzeczy. Znaczy, na, na miałam bardzo malutko rzeczy, ale no, nie, nie chciałem ją bić, dobra. Rozpiliśmy się na takim świecie dziwacznym. Okej. I z czego to już wiem, to trzeba zbierać y, ten, to jest chyba to. Chociaż nie, ja bym lepiej sobie zrobił jakiś y, kilof. Y, trzeba zbierać na pochodnie, bo pochodnia jest bardzo ważna. Później będzie oczywiście noc. No i ta pochodnia, no, e, lepiej by żeby była, a nie że będzie bardzo ciemno. Naprawdę, uwierzcie mi, jest bardzo ciemno nocą. I są potworki w tej grze. Więc no, trochę jest yy, rzeczy. No ale ogólnie yy, nie wiem zbytnio za dużo o tej grze, więc no gramy. Okay. Ja bym tutaj zrobił gdzieś, bo tu jest taki... O, skóra, można było zrobić. Nie, w sumie nie wiem, czy tu <laughs> można zrobić hodowlę kur, ale jak tak, to tu jest skóra. Chociaż w sumie bardziej przypomina koguta, ale... <laughs> No ale no niech będzie. Okej, workbench. Work table w sumie, nie. Workbench. Dobra, postawmy go tutaj. Okay, postawiony jest. Teraz sobie zróbmy kill off. Okay. Okay. I pokopmy sobie to. Ok. I wypadło nam cztery. O, cztery to jest dobrze. No. Um, to pasowałoby zrobić teraz pochodnie. Ile to kosztuje? Znaczy, to kosztuje, ile trzeba ten zbierać. Dobra. Czy może bym zrobił sobie to? Chociaż nie. Ja to potrzebuję pięć, a to? Aha, dobra. To pokopmy. Kamieniem, no czemu nie?
Okej. Już się powoli ciemno robi. Dobra, szybciutko. Yy, postawmy sobie... To jest chyba ten, można zasadzić drzewo, tak? Chyba tak. Czy to jest tylko dla ładności? Oczywiście jak widzieliście tą grę i graliście może. Nie wiem w sumie, czy graliście. To napiszcie w komentarzach, może macie jakieś rady dla mnie, bo ja tu dopiero zaczynam. Mm, I teraz zróbmy sobie to. Dobra, zróbmy sobie dwie takie w sumie. Pamiętam, z czego wcześniej grałem, że to trzeba przytrzymać na tym i wtedy można im poruszać. Dobra, postawmy sobie tu. U, tu mi daje ciepło jeszcze. A, i pamiętam jeszcze, z czego, że trzeba bardzo szybko zrobić ten. Yy, trzeba bardzo szybko zrobić yy, mieczyk, mieczyk. Szybciutko. Okej, mam trochę tego, mam nadzieję, że będę mógł zrobić. O nie, nie mogę zrobić, a już się robi ciemno. Szybciutko. I okej, mam siedem. Dobra, szybciutko. <laughs> Jezu, ale to jest duże drewno tam. No wręcz tak się wydaje. Okej. Patrzcie, jak tu jest ciemno. To jest masakra w ogóle. No ale z pochodniami nawet powiem wam, że jest jasno. Wierzcie mi, jak ja ostatni raz grałam, to było mega ciemno. I filmik po prostu był bardzo ciemny. Coś takiego widziałem. Tylko że na całym ekranie było czarno, więc... No tak jest o wiele lepiej. No i chyba teraz można by było stwierdzić, że można by było sobie tu zrobić gdzieś tu. Chyba w pierwszym, w pierwszej nocy nie ma potworków, z czego co kojarzę. E, chciałem sobie zrobić po pierwsze campfire i to, i to w sumie. Dobra, sand muszę pozbierać. No, muzyka jest jakby miało tu być coś. <laughs> No ale nie ma. Dobrze w sumie, że nie ma. Co ja marudzę od razu? Dobra. Ale nam kilof szybko spada w ogóle. A to co to jest? Weźmy sobie to wykopmy. Jak się wam spodoba, to oczywiście możecie zostawić lajka. Ja nie muszę, ale... No, fajnie by było. Dobra. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Już myślałam, że to jakiś potworek, a to wiewiórka. I? Dobra. Nie, wiadro z wodą takie trochę bez sensu wybór. Ale mi się wydaje, że Stone Pickaxe no, będzie dobrym wyborem. Oj, pasowałoby ogólnie pięć stone'a zebrać, bo tak słabo.
No, kilof nam się bardzo kończy. Osiem. Ej, czy mogę tak z takim bardzo zepsutym? Mogę. Ha! Mogę. Okej, i się naprawił. Ej, super, dobra. Już jest jasno, więc... Czemu ja mam z mieczem? Yy, muszę zebrać jakieś surowce, nie wiem. Znaczy no, wiadomo. Tylko sobie muszę zaznaczyć, że tam gdzieś jest mój dom. Hmm, jak to za... O, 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 o! Krzew jakiś. Z jabłkiem? To chyba jest jabłko. Czemu ja to mieczem robię? Nie no. O, to jakieś te były. Dobra. Ło. Powiem ci, że powiem wam, że trochę szybciej jest tutaj kopać tym. Okej. Dobra, to ja bym się jakoś mega... Można tak grać, ale według mnie tak jest lepiej. Wow! Ej, drzewa szybko rosną. <laughs> No, trochę będzie szybko. Dobra. Kupimy, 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 kupimy. Póki jeszcze nie ma nocy, bo w noc tam trochę słabo. Noc, tym bardziej, że ta noc, no, tutaj nie pamiętam, czy tu już były zombiaki, czy yy, w następnej jeszcze, czyli że w tej jeszcze nie było, a w następnej dopiero by były. Nie pamiętam, ale nie wiem, ale yy, tak, zakończyłem tamten filmik, jak była noc. Właśnie z tymi potworami. No i no i co? No i w sumie to nic. Mm. No tak naprawdę no nie nic, bo teraz jestem bardzo głodny i chce mi się pić. Znaczy no, oczywiście w grze, nie w prawdziwym życiu. Żeby ktoś mnie nie zrozumiał źle. Hmm. O, drzewo urosło. Wow! I'm hungry, o nie. Czekajcie. Bardzo ciężko znaleźć ten węgiel. Ej, no, były, było tak dużo. Wow, e, nie wiem, czy ja chcę walczyć z tym pająkiem. Chyba powalczę, nie ma co. Udam twardziela. Dobra, walczymy z nim. O! Ła, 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 ła. Okej. Ym, powalczyłem z nim i dostałem tego. Mięsko. Chyba się opłacało. O, wiecie co? Ja muszę to wykopać. O nie. Dobra, szybciutko kop, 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 kop. Mi się wydaje, że na y, ognisku można sobie zrobić y, to.
Okej. Okay. Przy zaraz zamiast trawki. Okay. Teraz chyba trzeba nakierować yy, mięskiem. Okej. Mam mięsko. O, wiedziałam, że to tak będzie działać. <laughs> Okej. Najadłem się trochę. Mi się wydaje, że teraz pasowałoby zrobić butelkę. Tak, tu jest butelka. E, a ty ile? Nie, znowu się ciemno robi. Kol, a, o jest. O nie, wiedziałem. O, jedzenie. Wiem, że to nie najlepszy pomysł, żeby... No ale co zrobić? No, żeby taką wodę pić. Nie, bo on mi zaraz to pokona. Okej. Ale oni chcą mi mega... Nie, ja przegram. No, więc ciężka gra. <laughs> O nie, znowu przegrałem. To co? Mam nadzieję, że wam się spodoba. No a na razie to chyba pa. No, niestety, jak widzicie, to za dużo nie pograłem, ale... No, bo przegrałem. Ale no... No, więc mam, pa, mam nadzieję, że wam się spodobała. No i co? Pa.